Witajcie z powrotem. Dziś zagłębimy się w polityczną burzę, która rozpętała się w polskich mediach w ciągu ostatnich dni. Krzysztof Bosak, prominentny polityk Konfederacji i były kandydat na prezydenta, wygłosił na żywo w telewizji wybuchowe komentarze na temat Michała Schnepfa, bliskiego sojusznika premiera Donalda Tuska. To, co powiedział, wywołało gorące debaty w mediach społecznościowych, w Sejmie i w redakcjach na terenie całej Polski. Przyjrzyjmy się więc dokładnie temu, co się wydarzyło, dlaczego to ma znaczenie i co mówi nam to o obecnym stanie polskiej polityki. Zanim przejdziemy do samej kontrowersji, musimy zrozumieć, kim są te osoby i dlaczego to wszystko ma znaczenie. Krzysztof Bosak to jedna z najbardziej rozpoznawalnych twarzy Konfederacji, prawicowego sojuszu politycznego, który zyskuje na znaczeniu w polskiej polityce. Jest znany ze swojej ostrej retoryki, libertariańsko-konserwatywnych poglądów i gotowości do stawiania czoła zarówno koalicji rządzącej, jak i opozycji. Bosak kandydował na prezydenta w dwa tysiące dwudziestym roku, zajmując czwarte miejsce z ponad dwoma milionami głosów, co pokazało jego znaczący wpływ polityczny, szczególnie wśród młodszych konserwatywnych wyborców. Po drugiej stronie mamy Michała Schnepfa. Schnepf może nie być powszechnie znanym nazwiskiem dla wszystkich śledzących polską politykę, ale od lat blisko współpracuje z Donaldem Tuskiem i Koalicją Obywatelską. Był zaangażowany w różne role doradcze i strategiczne, szczególnie w samorządzie i wysiłkach budowania koalicji. Schnepf reprezentuje typ zakulisowego operatora politycznego, który pomaga utrzymać sprawne funkcjonowanie maszyny rządzenia. Nie zawsze jest w centrum uwagi, ale ma wpływ w kręgach, które się liczą. Więc co dokładnie powiedział Bosak, co wywołało takie poruszenie? Podczas wywiadu na żywo w dużej polskiej stacji informacyjnej Bosak został zapytany o podejście obecnego rządu do budowania koalicji i jego relacje z różnymi aktorami politycznymi. Rozmowa naturalnie zwróciła się w stronę niektórych kluczowych postaci otaczających premiera Tuska i właśnie wtedy pojawiło się nazwisko Schnepfa. Bosak nie oszczędzał słów. Zakwestionował kwalifikacje Schnepfa, jego polityczny track record, a co najbardziej kontrowersyjne, zasugerował, że wzrost Schnepfa w kręgach politycznych miał więcej wspólnego z osobistymi koneksjami niż z zasługami. Używał języka, który wielu zinterpretowało jako osobiste ataki, a nie polityczną krytykę. Bosak dał do zrozumienia, że Schnepf to w zasadzie polityczny oportunista, któremu udało się umieścić w pobliżu centrum władzy bez osiągnięcia czegokolwiek istotnego na własną rękę. Ale to nie wszystko. Bosak poszedł dalej, sugerując, że relacja między Tuskiem a Schnepfem reprezentuje wszystko, co jest złego w dzisiejszej polskiej polityce, gdzie lojalność bije kompetencje i gdzie wąski krąg wtajemniczonych podejmuje decyzje wpływające na miliony Polaków. Namalował obraz establishmentu politycznego, który działa bardziej jak ekskluzywny klub niż instytucja demokratyczna służąca interesowi publicznemu. Komentarze zostały wygłoszone z charakterystyczną dla Bosaka pewnością siebie i retorycznym talentem.
Nie wydawał się robić improwizowanych uwag, ale raczej wydawało się, że starannie przygotował swoją krytykę. To nie było przejęzyczenie ani emocjonalny wybuch. To była skalkulowana polityczna walka, a Bosak wydawał się w pełni świadomy wpływu, jaki będą miały jego słowa. Reakcja była szybka i zacięta. W ciągu kilku godzin media społecznościowe eksplodowały komentarzami ze wszystkich stron spektrum politycznego. Zwolennicy obecnego rządu natychmiast potępili uwagi Bosaka jako niewłaściwe, osobiste i poniżej godności dyskursu parlamentarnego. Kilku polityków z Koalicji Obywatelskiej udało się na Twittera i inne platformy, by bronić Schnepfa, podkreślając jego lata służby publicznej i wkład w reformę samorządową. Niektórzy poszli jeszcze dalej, oskarżając Bosaka o angażowanie się w tego rodzaju osobiste ataki, które zatruwają dyskurs polityczny, utrudniają prowadzenie poważnych dyskusji o polityce. Argumentowali, że atakując Schnepfa osobiście, zamiast krytykować konkretne polityki czy decyzje, Bosak przyczynia się do degradacji debaty politycznej w Polsce. Z drugiej strony, zwolennicy Bosaka stanęli w jego obronie. Argumentowali, że po prostu mówił prawdę władzy, że ktoś musiał zwrócić uwagę na przytulne relacje i sieci wtajemniczonych, które charakteryzują polską politykę. Wielu wskazywało, że media głównego nurtu rzadko poddają osoby z wewnętrznego kręgu Tuska takiej samej kontroli, jaką stosują wobec postaci opozycyjnych. Z tej perspektywy Bosak pełnił niezbędną funkcję w demokracji, zadając niewygodne pytania o to, kto ma wpływ i dlaczego. Kontrowersja ujawniła również głębsze podziały w polskim społeczeństwie dotyczące samego dyskursu politycznego. Niektórzy komentatorzy argumentowali, że Bosak przekroczył granice i że powinny istnieć pewne granice, nawet w pełnym zadziorności świecie polityki. Inni odpowiadali, że bycie na arenie politycznej oznacza akceptowanie ostrej krytyki i że osoby publiczne nie powinny oczekiwać, że będą traktowane w rękawiczkach. Ta metadebata o naturze akceptowalnej retoryki politycznej stała się niemal tak samo prominentna jak oryginalna kontrowersja. Aby naprawdę zrozumieć, dlaczego ten incydent wywołał tak wiele emocji, musimy się oddalić i spojrzeć na szerszy krajobraz polityczny w Polsce w tej chwili. Obecny rząd kierowany przez Donalda Tuska doszedł do władzy z obietnicami przywrócenia norm demokratycznych, poprawy stosunków z Unią Europejską i wprowadzenia bardziej wyważonego, profesjonalnego podejścia do rządzenia po latach intensywnej polaryzacji za poprzedniego rządu Prawa i Sprawiedliwości. Jednak koalicja Tuska stoi przed poważnymi wyzwaniami. To zróżnicowany sojusz, który obejmuje centrowców, lewicowców i umiarkowanych konserwatystów, a zadowolenie wszystkich przy jednoczesnym wdrażaniu polityki okazało się trudne. Koalicja była krytykowana za powolne wprowadzanie kluczowych reform, za wewnętrzne nieporozumienia, które czasami rozgrywają się publicznie, oraz za to, co niektórzy postrzegają jako tendencję do skupiania się bardziej na konsolidacji władzy niż na dostarczaniu konkretnych rezultatów dla zwykłych obywateli. Konfederacja, partia Bosaka, ustawiła się jako głos tych niezadowolonych zarówno z obecnego rządu, jak i poprzedniego. Byli szczególnie skuteczni w docieraniu do młodszych wyborców poprzez media społecznościowe i alternatywne platformy medialne.
Ich przekaz łączy ekonomiczny libertarianizm z konserwatyzmem społecznym i zdrową dawką sceptycyzmu wobec głównych instytucji politycznych. W tym kontekście atak Bosaka na Schnepfa można postrzegać jako część większej strategii przedstawiania obecnego rządu jako po prostu kolejnej iteracji tego samego starego establishmentu politycznego. Kontrowersja dotyka również wrażliwych pytań o to, jak naprawdę działa władza w polskiej polityce. Kto naprawdę podejmuje decyzje? Jak duży wpływ mają niewybrani doradcy i strategzy? Czy istnieją sieci osobistych relacji, które liczą się bardziej niż formalne struktury instytucjonalne? To pytania, na których zależy wyborcom w całym spektrum politycznym, nawet jeśli nie zgadzają się co do odpowiedzi. Warto również rozważyć rolę mediów w amplifikacji i kształtowaniu tej kontrowersji. W dzisiejszym sfragmentaryzowanym środowisku medialnym różne media relacjonowały komentarze Bosaka w dramatycznie różny sposób. Media prawicowe miały tendencję do przedstawiania historii jako Bosaka odważnie ujawniającego niewygodne prawdy o wewnętrznym kręgu Tuska. Zapewniały obszerne relacje z jego konkretnych zarzutów i dawały czas antenowy komentatorom wspierającym jego stanowisko. Tymczasem media głównego nurtu i lewicowe skupiły się bardziej na niewłaściwości retoryki Bosaka i osobistym charakterze jego ataków. Przedstawiały wywiady z politykami i ekspertami, którzy krytykowali Bosaka za obniżanie poziomu dyskursu politycznego. Niektóre relacje ledwo wspominały o istocie twierdzeń Bosaka, skupiając się zamiast tego na tonie i implikacjach tego, co powiedział. Media społecznościowe dodały kolejną warstwę złożoności. Krótkie klipy z wywiadu Bosaka były udostępniane tysiące razy, często bez kontekstu. Memy i filmy reakcji proliferowały. Hasztagi związane z kontrowersją trendowały na polskim Twitterze. Napędzany algorytmami charakter platform mediów społecznościowych oznaczał, że użytkownicy często otrzymywali treści wzmacniające ich istniejące poglądy polityczne, tworząc oddzielne ekosystemy informacyjne, w których ludzie doświadczali tego samego wydarzenia w zupełnie różny sposób. Ta fragmentacja medialna utrudnia prowadzenie produktywnych debat politycznych, ponieważ ludzie dosłownie pracują z różnych zestawów faktów i interpretacji. To, co wygląda jak odważne mówienie prawdy dla jednej publiczności, wygląda jak nieodpowiedzialna demagogia dla innej i jest coraz mniej wspólnego gruntu, na którym może odbywać się znaczący dialog. Więc co to wszystko oznacza dla polskiej polityki w przyszłości? Po pierwsze, jasne jest, że Konfederacja, a konkretnie Bosak, są zaangażowane w agresywną strategię opozycyjną. Nie będą grzecznie czekać na swoją kolej ani przestrzegać tradycyjnych norm dotyczących tego, jak powinna być wyrażana krytyka. Postrzegają się jako outsiderzy rzucający wyzwanie skorumpowanemu establishmentowi, a ta samokoncepcja daje im licencję na używanie ostrzejszej retoryki niż mogłyby stosować tradycyjne partie opozycyjne. Po drugie, ta kontrowersja podkreśla wrażliwość obecnego rządu na ataki kwestionujące jego legitymację i skuteczność. Pomimo wygrania wyborów i utworzenia koalicji, rząd Tuska nie zdołał zbudować szerokiego zaufania publicznego, które izolowałoby go od tego rodzaju krytyki. Kiedy znaczna część populacji jest już sceptyczna wobec elit politycznych, ataki na postacie z wewnętrznego kręgu, takie jak Schnepf, mogą być całkiem skuteczne.
Po trzecie, widzimy szerszy trend w kierunku personalizacji konfliktu politycznego. Zamiast debatować o różnicach w polityce w abstrakcyjnych terminach, politycy coraz częściej formułują kwestie wokół konkretnych osób, ich charakteru, ich relacji i ich motywacji. To sprawia, że polityczny teatr jest bardziej dramatyczny i angażujący, ale podnosi również pytania o to, czy ten styl polityki pomaga wyborcom podejmować świadome decyzje, czy tylko generuje więcej gorąca niż światła. Incydent podnosi również pytania o odpowiedzialność i transparentność w demokratycznym rządzeniu. Jeśli Schnepf rzeczywiście ma znaczący wpływ na decyzje rządowe, czy wyborcy nie powinni wiedzieć więcej o jego pochodzeniu, jego poglądach i jego roli? Z drugiej strony, czy niewybrani doradcy i strategzy polityczni mają prawo do pewnej prywatności, czy tracą to, wybierając pracę w polityce? To nie są łatwe pytania do odpowiedzi. Patrząc w przyszłość, możemy oczekiwać, że ta kontrowersja będzie nadal odbijać się echem w polskiej polityce przez jakiś czas. Bosak nie wykazał żadnych oznak wycofania się, a jego zwolennicy są zmobilizowani przez jego gotowość do stawienia czoła temu, co postrzegają jako establishment polityczny. Tymczasem rząd i jego sojusznicy prawdopodobnie wykorzystają ten incydent do przedstawienia Konfederacji jako nieodpowiedzialnej i niezdolnej do poważnego rządzenia. Dla samego Schnepfa ten niechciany refleks może być niewygodny, ale podnosi również jego profil. Przed tą kontrowersją wielu politycznie zaangażowanych Polaków mogło nie wiedzieć, kim był. Teraz jest rozpoznawalnym nazwiskiem, na dobre lub złe. To, jak on i rząd zareagują w nadchodzących tygodniach, może znacząco kształtować percepcję publiczną. Pewne jest to, że polska polityka pozostaje głęboko spolaryzowana, intensywnie konfrontacyjna. Rodzaj politycznej walki, który widzieliśmy w tej kontrowersji, nie zniknie w najbliższym czasie. Wręcz przeciwnie, w miarę zbliżania się do przyszłych wyborów możemy oczekiwać, że retoryka stanie się jeszcze bardziej nagrzana, a osobiste ataki jeszcze bardziej ostre.